Siemandero, witajcie w kolejnym odcinku na kanale mekzo Gaming. Dzisiaj lecimy z chapterem drugim gry Akumu w Robloxie. Jak zwykle jest noc, jak zwykle mam słuchawki na uszach i jak zwykle mam zgaszone światło. Tak więc zobaczmy, czy tym razem przestraszy mnie ponownie ten horror. Tak więc nie traćmy więcej czasu. Witam was na kanale i ciśniemy. Let's go! Alrighty. Dobra, jestem w jakimś pomieszczeniu. Rozwalone krzesełka. No i zobaczmy, czym nas drugi chapter zaskoczy. Hmm. Słyszę kroki. Dobra, nie wiem, o co tu chodzi. Naprawdę już tutaj ktoś na dzień dobry jest? Tak, chodzi już tam postać na dzień dobry. Nieźle. O, dobra. Ale widzę klucze, może się obejdzie tak szybko. Okej, udało się. Jest tu coś? Dobra, mamy kolejny, kolejny, pierwszy klucz mamy. I lecimy. Ona tam biega, ja tam nawet nie idę. Tu są chyba drzwi? Okej, udało się, elegancko. Uff, to początek był dosyć easy. I teraz co my tu mamy? Piękne drzewka. No i co? Speed limit. No do trzydziestu pięciu mil na godzinę to w Stanach Zjednoczonych są takie, takie ograniczenia, takie znaki. Czyżbyśmy byli w Stanach Zjednoczonych? W ogóle słychać teraz bardzo przyrodę. Dźwięki są dużo lepiej zrobione niż w tej, w chapterze pierwszym. Ogrody Ningyo. Znajdź klucze, aby odblokować drzwi i uciec. Ukryj się w krzaku, gdy jest blisko. To mieliśmy coś podobnego na koniec, na koniec pierwszego chaptera. Ale to wygląda tak samo. To wygląda dosłownie tak samo jak to w pierwszym chapterze. Zobaczmy. O rety. Jednak nie wygląda tak samo. Zobaczcie, jest jaśniej i są jakieś zęby, jakieś okropne dźwięki słyszę.
Tak więc coś czuję, że to jednak mamy powtórkę z rozrywki. Kurczę, żebym przecież pamiętał, gdzie to... O, dobra. O, tu już nie ma tej tablicy. A więc jest chyba trochę lepiej. Światełka migają. Dobra, jak ja teraz mam klucz? Yy, aha, już dobra. Tak średnio pamiętam, gdzie to było. Tu nie. A, niedawno grałem przecież w to. Tam poszło. Chyba. Jest. Dobra. Ciśniemy. Mamy drzwi. Mhm. Coś tam jeszcze co niecoś pamiętam. Dobra. Zamknijmy, żeby nam tu nie weszła. I teraz tu była gra. Eee, Okej. No dobra. I jak tu się teraz cisnęło do tego ostatniego przejścia? Tu chyba. Tu? Jakoś tędy. Jeżeli dobrze pamiętam. Cholercie, ona tu jest. Mhm. Boję się dalej iść. O, goni mnie. Jest bardzo niefajnie. <laughs> Run, Forrest, run! Nara. Hu, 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 hu. Jaka masakra na dzień dobry. No to się trochę przestraszyłem. Proszę, nie podchodź bliżej, co? O, tam ktoś stoi, jakaś postać. Okej. Mhm. Dlaczego mnie ignorujesz, dziecko?
Otwórz tę skrzynię i użyj srebrnego klucza, aby odblokować srebrne drzwi. Okej. To mamy ten kluczyk. No dobra, widzę. O, okej, widzę jakiś domek i widzę tam u góry. Widzę, jak chodzi ten potwór i tu jakiś drugi potwór się mi patrzy. Czy zdajesz sobie sprawę z tego, co robisz? Dobra, tam na górze biega ten, ten, ten potwór. Ale jakie dźwięki teraz wydaje okropne. Jejku. Ojejku. Robi to robotę, takie, takie dźwięki, no po prostu aż mnie skręca. A gdzieś tu biega. Matko! Dobrze, na drzwi nie umie otwierać. Ale miałem szczęście, przepraszam was na moment, lekko mi się gra zwiesiła, nie mogłem nic zrobić. Na szczęście nic się złego nie wydarzyło. Ja! Dobra. Chyba uciekliśmy. Jejku. No, przerażające. Używasz moich mocy do czynienia zła. Myślisz, że możesz uciec. Dobra, spróbujmy. Zmienia czas dzięki swoim mocom. Dobra, udało się chyba. Zobaczmy, jak daleko jesteśmy. Co tutaj jest z tyłu? Tam chyba z tyłu nie ma co iść. To chyba musimy iść tędy. Dobra, póki co to światła nas tylko prowadzą. Ale tu już nie ma takich strasznych dźwięków. A tamte to powiem szczerze, przerażające normalnie. Dobra, póki co tu nic takiego się nie dzieje. Tam coś czerwonego. Tu mamy jaskinie skalne. Ale to chyba tam nie będziemy musieli iść. Zobaczmy, co tu się znajduje.
Tu się nam coś otworzyło. Jakiś zamek. Nieźle. Okej. E, czegoś potrzebuję. Jakiegoś klucza, cokolwiek. Ale przerażający świat. Może do tych jaskiń trzeba zajrzeć. No w ogóle o ile to się otworzy teraz. Dobra. E, więc chyba teraz to zajrzyjmy do tych jaskiń. Czy tam naprawdę nic nie było. Bo nie mogę otworzyć tej bramy. Tak, tu się da zejść. Jest, jest drabinka. Ojejku, nie podoba mi się tutaj. Na stówę będzie chodzić gdzieś. Jak tu czerwono. Aż oczy bolą. Tam gdzieś ugrzełzła. Chodzi. Co to jest? Słyszę ją. Jakieś kamienie tu zbieram, nie wiem, o co chodzi. Jest tutaj. O, goni mnie. A! Ła. Ojejku. Ale się przestraszyłem. Teraz muszę tam wrócić. No dobra, pierwsze życie mi zabrała. Ojejku, jejku, jejku. Jakie to było straszne. Teraz wygląda inaczej, koszmarniej. Przestraszyłem się, że hej, naprawdę. E, nie wiem, co ja mam zrobić. Jakieś dwa... Ym, to są kamienie. To chyba rocks powinno być, a przetłumaczyło jako roki. No w końcu jest tłumaczenie robloxowe. Ale ona tu biega, jak ja tu mam ją pokonać? Get away. Jejku. Ona stąd odejdzie? Aha, kamienie są, żeby to rozwalić. Czy muszę więcej kamieni zebrać? Tylko nie wiem jak dużo. Niech to licho. Jakoś odejdzie stąd, czy stracę kolejne życie? Dobra, muszę tu wrócić, tylko więcej kamieni potrzebuję.
Kolejny kamień. Tego nie można wziąć. Podpucha. Kolejny kamień mam. Ona gdzieś tam została, więc jest szansa, że mi się uda. Stąd przyszedłem chyba. Nie wiem, trzy kamienie jeszcze jakieś dodatkowe mam. Dobrze by było tam wrócić. Bo ja. Ale mnie ściga. Niech ją licho. Dobra, jestem w tym samym miejscu. Ale tu nie podchodziła chyba, co? Dobra. Raz. Dobra, udało mi się, rozwaliłem to. I wziąłem klucz. Okej, mamy kluczyk. Teraz musimy jakoś zwiać. No dobra, to nie powinno być aż takie chyba trudne. Wcześniej mi się udało. Muszę tylko wyczekać, aż ona sobie gdzieś tam będzie w ścianę wbita. I ciśniemy. Odwróci się, lecimy. I to chyba było prosto po prostu. Prosto po prostu. Fajne, masło maślane, dlatego się stresuję. Dobra, tych chyba pięć kamieni wystarczyło tylko, żeby to rozwalić. Tak więc będę... Trzeba pamię- pamiętać na przyszłość, jakbyście w to grali. Dobra, a tu w ogóle da radę teraz wejść? Dobra, udało się. Okej. Niezły, niezły ten chapter. Straszniejszy niż tamten, bez dwóch zdań. No dobra, teraz chyba tu ciśniemy. Z tego co wiem, akumu ma trzy chaptery. Robię teraz drugi. Może zrobię trzeci. No na razie powiem szczerze, że jest przerażająca ta gra. No i co? Idziemy do wielkiego zamku. Teraz chyba mi się uda odblokować. Też nie? A, dobra. No i okej, jesteśmy w zameczku. I tu też na pewno biega. O jest. Ale się tu ruszyć nie mogę. Coś mi tu blokuje. Jest klucz? Dobra, mam klucz, ale nie wiem jaki kolor. Bo zamuliłem. Niebieski. Niebieskie drzwi gdzie są? Tam była jakaś żółta klamka. O nie, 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 nie. O, get away.
To coś jest, no. To coś jest. Nie ma. No to nieźle, nieźle. Tu są niebieskie. Alright. Mam złoty klucz. Złote było tu. Alright. A ten to nie mam pojęcia. Jaki to jest klucz? Okej, trzeba będzie zamka poszukać takiego. Ten? Nie wiem, gdzie to może być wyjście. Lepiej byłoby ją zamknąć. Dobra, udało mi się chyba. Nie. A coś odblokowałem. Jest! Udało się, nie wiem co ja zrobiłem. <laughs> Jakiś bug chyba był, ale udało mi się, spyliłem stąd. Nara! Nara! <laughs> O ja, udało mi się, przeszedłem chapter drugi. Odwaga. There. Okej, piękny księżyc w pełni, no to trzeba przyznać. Yeah! Mamy to. No przyznacie, że chyba była dobra atmosfera. Dosyć straszna ta gierka. Trzymała swój klimat. No mi się coraz bardziej ta gra podoba, akumu. Ostatnio czytałem, że też świetnym horrorem jest właśnie Mimic, bo ta gra jest wzorowana na tym horrorze Mimic, więc myślę, że Mimika wam nagram w niedługim czasie. No dobra, kochani, jeśli film się spodobał, zostawcie łapkę w górę, nie zapomnijcie zostawić subika z dzwoneczkiem. No i widzimy się już niedługo w kolejnych filmach na kanale mekzo Gaming. Zapraszam was serdecznie, trzymajcie się, kochani, pa pa!